Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, Uba, Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się stało w Szkocji, jaki to ma związek z Polską i co najważniejsze, czy menstruacja nadal jest tematem tabu i jak wygląda sprawa ubóstwa menstruacyjnego w Polsce. Zacznijmy od Szkocji. Przeczytam Wam teraz artykuł z Rzeczpospolitej. Link do artykułu będzie w opisie pod filmem. Szkocki parlament jednogłośnie przyjął ustawę zgłoszoną przez Monikę Lennon, parlamentarzystkę Szkockiej Partii Pracy, która przyznaje mieszkankom Szkocji prawo do darmowego dostępu do środków higieny osobistej, takich jak tampony i podpaski. Lennon mówiła, że ustawa jest praktycznym i postępowym aktem prawnym. Okresy nie zatrzymały się w czasie pandemii, a działania mające poprawić dostęp do tamponów i podpasek nigdy nie były ważniejsze, dodała polityk Partii Pracy. Lennon pracowała nad walką z ograniczonym dostępem do środków higieny osobistej dla kobiet, odkąd trafiła do szkockiego parlamentu w dwa tysiące szesnastym roku. Jestem dumna, że w kwestii godności w czasie okresu Szkocja wiedzie prym, podkreśliła parlamentarzystka. Ustawa zgłoszona przez Lennon została jednogłośnie przyjęta. Ustawę poparł zarówno rząd Szkocji, jak i opozycja. To takie proste, wydawać by się mogło, że oczywiste. No ale tak, nie dla polskich internetów. Scrollując ostatnio Facebooka, napotkałam się na post z portalu Wiedza Bezużyteczna, który informował o decyzji szkockiego rządu. Niby nic takiego, no i to jest wiedza bezużyteczna, ale kliknęłam w komentarze i zamarłam. Nie spodziewałam się, że ten temat tak bardzo zaniepokoi polskich internautów. Zajrzyjmy więc w otchłań komentarzy. U nas też jest akcja menstruacja, która stara się zapewnić odpowiednie środki dziewczętom, których na przykład nie stać na podpaski. Skrzyneczki z takimi rzeczami powinny być w każdej szkole w damskiej toalecie. Dokładnie. Ale mamy komentarz. I otwierane na klucz. Większość z nich dla zabawy wylądowałaby w muszli i zatykałyby tym odpływy. Jak już to w łazienkach dla dziewczyn w szkołach średnich, bo nie ukrywam, że młode mają jeszcze kisiel w głowie. Ech, ten komentarz rozbawił mnie najbardziej, ale też najbardziej zmartwił, jak pomyślałam o nim troszeczkę dłużej niż trzydzieści sekund. Taki brak szacunku dla młodych kobiet i dla kobiet w ogóle. I oczywiście brak wiedzy o czymkolwiek. Wiesz, co przechodzą młode dziewczyny, których nie stać albo nie mają dostępu do podpasek albo tamponów, ale muszą iść do szkoły? I wydaje mi się, że najbardziej wstydliwe to jest dla dziewczyn, które są młode, które dopiero co zaczęły miesiączkować, bo niestety w polskich domach i w polskich szkołach nie za bardzo się o tym rozmawia i nie za bardzo to się normalizuje, więc one się po prostu wstydzą. I to im to jest najbardziej potrzebne. I naprawdę nie sądzę, że wpadłyby na pomysł wyrzucania podpasek do muszli klozetowej, ale gratulacje!
Ty wpadłeś, więc może ty się powinieneś trzymać z daleka od toalet, w których są podpaski i tampony. A gdyby na przykład były za żetony wydzielane, na przykład raz dziennie, to nie wzięliby wszystkich na raz z automatu może. Tak, żetony raz dziennie, kontrolujmy, ile te dziewczyny biorą podpasek z automatu, bo jeszcze ukradną. A nie zastanawiałeś się może, że podpaskę trzeba zmieniać częściej niż raz dziennie? Będziesz teraz rozliczał młode dziewczyny z tego, jak bardzo obficie krwawią? A może powołasz komisję do tego, żeby sprawdzała ile? A czy ja zabraniam kobietom używać tamponów i podpasek? Chodzi mi o to, że takie pier... Mm-mm, że za darmo. I teraz jest pytanie, czy jak potrzebuję tampon, to mam iść z paszportem do sklepu czy do apteki? Bo weź pod uwagę, że kobiety też podróżują po świecie. No i teraz zwykły mieszkaniec Szkocji ma płacić ze swoich podatków na tampony lub podpaski kobietom z innych państw? O nie, mieszkańcy Szkocji są przerażeni. Teraz te złe kobiety z innych krajów będą masowo przylatywać do Szkocji, kraść podpaski, które są opłacone z kieszeni szkockiego mężczyzny. Tak, tak, zdecydowanie podpaski i tampony tylko dla kobiet, które okażą paszport i pisemne pozwolenie od swojego męża, brata albo ojca. A faceci co dostaną? To trochę niesprawiedliwe, że my zawsze gorsi, jakby od macochy. Mamo, mamo, Kasia dostała okres i tampony, a ja nic. Mamo, to niesprawiedliwe. A co dostaną faceci, żeby wytrzymać ich P M S? Karnet na bilard? Skrzynkę piwa? O, nareszcie jest czysty i nieskalany niczym seksizm. I tutaj komentarz, który jest w sumie prawie taki sam jak moja <laughs> opinia na ten temat i brawa dla tej internautki, próbującej walczyć w internecie o to, co normalne. To co cię boli, że w innych krajach cywilizacja kwitnie? Nie ma to jak facet wypowiadający się na temat spraw kobiecych. Około pięćdziesiąt procent populacji ma okres przez większość swojego życia. Są rodziny, w których regularnie wybiera się jedzenie czy przybory sanitarne. Nie jesteś fanem państwa opiekuńczego? Dobrze, że mieszkasz w Polsce. Tutaj przeciętny obywatel dostaje na każdym kroku po dupie od państwa. Mam nadzieję, że dobrze ci się żyje w nadopiekuńczym państwie polskim, gdzie ochrona zdrowia idzie na dno, przemoc domowa kwitnie, a prawa kobiet są łamane. Kolejny. Ja w ogóle nie jestem za państwem opiekuńczym, niezależnie kogo dotyka ubóstwo. Pomoc powinna być czymś dobrowolnym, a nie narzuconym z góry. Tym problemem powinny zająć się fundacje czy firmy, a nie obywatele. Zamiast podwyższać podatki w imię pomocy innym, to powinniśmy je minimalizować. Specjalista od ekonomii znowu. A to ciekawe, bo Szkocja ma dużo wyższe benefity, dużo bardziej pomaga swoim obywatelom, a żyje się tam cały czas dużo lepiej niż w Polsce. Porównajmy sobie liczbę polskich emigrantów w Szkocji i szkockich w Polsce. Może następnym razem odpukać, jeśli ten pan straci pracę albo biznes i trzeba będzie pójść po zapomogę od opiekuńczego państwa, niech poprosi o to fundację. Przecież tak czy siak obywatele za to zapłacą. Tylko że teraz płaci każdy, a nie tylko ten, co używa. In my honest opinion, Jest to kiepskie rozwiązanie. Wiesz, jeśli będziesz potrzebował w Szkocji podpaski i będziesz bardzo chciał jej używać, bo to sprawi, że poczujesz się lepiej, to dostaniesz ją. Nieodpłatnie. A co to ma do rzeczy? Naprawdę uważacie, że nie stać Szkotek na wydanie jednego funta na paczkę podpasek, która starcza na dwa miesiące? Bardzo lubię Szkotów, ale to jakieś głupie. Jeden funt na dwa miesiące? Serio? To chyba jedną podpaskę trzeba będzie nosić ze dwa dni pod rząd. Tutaj jedna internautka mówi, a w Polsce do dziś dla wielu ludzi okres to temat tabu. No i panowie się odezwali. A dlaczego tabu? Bo rząd nie rozdaje tamponu? To jakby każdy z prawem jazdy dostał gratis samochód. A, moje ukochane męskie porównania. Może po prostu nie lubimy gadać o czymś, co nie jest przyjemne. Interesujący temat, krew z cipy. Kurwa, ogarnijcie się, ja jestem codziennie głodny i nikt mi nic nie daje za darmo. Ech, tutaj temat o tym, jak faceci wstydzą się rozmawiać o okresie. Co jest z językiem polskim nie tak, że nie możemy dobrać do tego normalnego słownictwa i nie możemy go używać. Wiem, co jest nie tak. Brak edukacji. Tak samo wy robicie takie miny, gdy gadamy o kloacznych tematach. No ale fakt kiedyś, na przykład kolega mnie się pytał, co to są dni płodne, bo jego dziewczyna raz na miesiąc robiła się bardziej obślizgła. Wiecie, co jest obślizgłe? Ten komentarz. I kloacznych tematach? Jeez, serio? Oczywiście, porównajmy okres do srania, tylko z tą różnicą, że sra każdy i każdy mniej więcej wie, jak to działa. Okres mają osoby, które posiadają macicę, więc może wartałoby ich troszeczkę posłuchać i trochę się douczyć, to potem nie będziemy musieli mówić kumplowi, że nasza dziewczyna jest obślizgła. Jakbym krwawił, to bym krwawił. Taka jest natura i o czym tu dalej dyskutować. Od tysięcy lat tak jest. Nie zapomnij, że w tym czasie, jak krwawicie, faceci cierpią. Oho, jak zawsze najbardziej poszkodowany jest facet. No nie ma ruchania, więc to on jest tego wszystkiego ofiarą. To wasza wina, dziewczyny, że macie okres. To, że nie rozdaje się środków higienicznych za darmo, nie jest niczym złym. Ja osobiście cieszę się, że nie jestem zobligowany przez państwo, żeby odprowadzić podatki na ten cel. Pomoc powinna być dobrowolna, a nie obowiązkowa. A państwo nie powinno ingerować w życie obywateli. Dlatego uważam, że dobrze, że nie wprowadzili czegoś takiego i nie oznacza to, że okres jest tematem tabu. To nie jest ingerencja, to jest pomoc osobom, które sobie nie mogą pozwolić na tak podstawowe rzeczy jak podpaska czy tampon. Wiecie, kiedy jest ingerencja państwa w życie ludzi? Jak na przykład rząd zakazuje aborcji. Uff, było ciężko, naprawdę. Na początku byłam bardzo wkurzona na te komentarze, ale potem zdałam sobie sprawę, że to jest po prostu brak jakiejkolwiek edukacji seksualnej w Polsce. Przypominają mi się lekcje W D Ż-u, w ogóle ta nazwa jest tragiczna. Jeszcze za moich czasów wczesnej młodości i kiedy rozmawiałyśmy o menstruacji, chłopcy byli wypraszani z sali. No bo w sumie ich to nie dotyczy, tak? Wiecie co, potem były te podśmiechujki, hu, hu, Patrzcie, dziewczyny mają ciotę. A nie można było po prostu chłopcom w taki normalny i prosty sposób wytłumaczyć, na czym polega menstruacja? Bez stworzenia tej atmosfery wstydu dookoła tematu? Pamiętacie może, jak do szkół przyjeżdżały te firmy reklamujące albo tampony, albo podpaski? Po pierwsze, zawsze wylewali ten niebieski płyn na produkt, żeby sprawdzić jego chłonność. Ja potem wracałam do domu i zastanawiałam się, co jest ze mną nie tak, że mój okres nie jest niebieski. Na koniec tych spotkań wszystkie dziewczynki dostawały taki różowy pokrowiec na podpaski albo na tampony, żeby mogły sobie tam chować te produkty i żeby chłopcy nie widzieli, bo albo się przestraszą, albo będą się z was śmiać. Szkoła szkołą, ale w dorosłym życiu wcale nie jest lepiej. Wielu mężczyzn na słowo okres albo miesiączka się czerwieni i jedynym słownictwem, którym operują, to jest to, że jego kobieta ma ciotę. No i oczywiście, że jest wtedy wredna, bo ma P M S. Jak widzą jakąś kobietę, która nie jest uśmiechająca się i promieniująca, wtedy mówią, ma okres. Wielu też nie potrafiłoby iść do sklepu i kupić tamponów albo podpasek ze wstydu albo z braku wiedzy. Dla mnie to jest taka sprawa już oczywista i w biurach, w których pracowałam przez ostatnie kilka lat, zawsze były podpaski i tampony w łazience. Na tej samej zasadzie, jak jest tam papier toaletowy albo mydełko. Ale co ze szkołami albo miejscami publicznymi i ogólnie wszystkimi miejscami, gdzie są ludzie, których na takie produkty nie stać? Przytoczę Wam teraz tutaj dane z raportu Kulczyk Foundation, które zostały omówione w artykule na portalu kobieta kropka p l. Jak pokazują badania na temat postrzegania okresu w Polsce, co piątej kobiecie zdarza się nie mieć środków na zakup odpowiednich podpasek. Raport zbadał też temat postrzegania okresu przez pryzmat tabu i stygmatyzacji. Wynika z niego, że czterdzieści dwa procent badanych kobiet przyznało, że w ich rodzinnym domu o miesiączce się nie mówi lub nie mówiło wcale. trzydzieści dziewięć procent kobiet z ubogich domów musiało zrezygnować z zakupu środków higienicznych na rzecz innych domowych wydatków. Pomyślcie też, że sytuacja finansowa ludzi pogorszyła się przez pandemię, co oczywiście oznacza mniej środków na produkty higieny osobistej. Zdarza się też niestety, że zakazywanie kupna podpasek lub tamponów jest formą przemocy ekonomicznej. Mamy teraz nauczanie zdalne i dziewczyny, które mogły w szkole poprosić o podpaskę albo tampona, nie mają teraz dostępu do tych źródeł, bo uczą się w domu. A wiecie, do jakich sposobów uciekają się kobiety, których na te środki nie stać? Wypychanie skarpetek tekturą, cięcie starych ubrań i podklejanie ich foliowymi torebkami, żeby nie przeciekały, zwijanie w rurki papieru toaletowego. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, jak bardzo jest to niewygodne i jak bardzo jest to wstydliwe. W jeszcze gorszym położeniu są kobiety bezdomne, które nie mają środków na nic, co mogłoby im pomóc w tym czasie. Te kobiety starają się ukryć fakt, że krwawią. Dodajmy jeszcze do tego fakt, że mają dość ograniczony dostęp do miejsc, w których na przykład mogłyby wziąć prysznic albo przeprać zakrwawione ubrania. To jest poniżające i to jest nieludzkie. Jak możemy przypuszczać, prowadzi do problemów zdrowotnych. W Polsce działa organizacja Akcja Menstruacja, która walczy z ubóstwem menstruacyjnym i tabu, które się rozrosło wokół tematu okresu. Zaopatrują oni między innymi szkoły w niezbędne produkty higieny osobistej. Ja się bardzo cieszę, że ktoś się tym zajmuje, ale pomyślmy, że to już nie czas na to, żeby państwo dołożyło też swoją cegiełkę. Zostawię Was z tym pytaniem. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o decyzji szkockiego rządu. Jestem też ciekawa, czy Wy kobiety miałyście kiedyś problem z dostępem do podpasek, tamponów albo innych produktów higieny osobistej? Pytanie również do mężczyzn. Czy jesteście w stanie normalnie i swobodnie rozmawiać o menstruacji? Dziękuję bardzo za czas spędzony ze mną. Linki do wszystkich źródeł, z których dzisiaj skorzystałam, będą w opisie pod filmem. Jeśli film Wam się spodobał, bardzo Was proszę o lajka. Możecie też udostępnić ten film na swoich mediach społecznościowych. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, bardzo do tego zachęcam. Kliknijcie też w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia zawsze wtedy, kiedy pojawi się nowy film. I na koniec możecie też mnie odwiedzać na moich innych social mediach. Jestem na TikToku, na Facebooku i na Instagramie, gdzie możecie mnie spotkać troszeczkę częściej. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!